Cześć Wam, witam Was serdecznie. Dzisiaj powiem Wam o zużyciu e, za ogrzewanie za miesiąc marzec. E, dla tych, co nie wiedzą, ocieplamy wróć, ogrzewamy pompą ciepła. E, mam e, pełne zużycie za okres od pierwszego do trzydziestego pierwszego marca. Kwota jest niewyobrażalna. Pewnie większość z Was nie uwierzy. Powiem Wam też o tym, jak grzejemy nasz dom i jaką utrzymujemy temperaturę. Film też jest skierowany do osób, które zastanawiają się, czy warto wybrać pompę ciepła, jakie są koszta związane z utrzymaniem ogrzewania domu pompą ciepła. Myślę, że ta pompa ciepła nie jest taka straszna, jak, jak ją opisują. Co najważniejsze, to też to, bo warto o tym wspomnieć, że nie mamy paneli, mamy rzeczywiste zużycie. Pewnie jakby były panele, to, to człowiek byłby jeszcze bardziej szczęśliwy. Jeżeli chodzi o e, na ogrzewanie domu, składa się wiele czynników. W domu utrzymujemy temperaturę dwudziestu dwóch stopni, mamy ocieplony dom e, stropianem dwadzieścia pięć centymetrów, dodatkowo e, zbudowany jest Zitonga. Mamy duże przeszklenia, wszystkie okna, jak widzicie, są do ziemi. Mamy oczywiście ciepły montaż, inaczej zwany szczelny. Mamy duże przeszklenia, H S, fiksy. E, pokażę Wam to, jak to wygląda. Wszystko widzicie jest do e, podłogi. Jeżeli chodzi o ogrzewanie, e, to my ogrzewamy pompą ciepła e, Mitsubishi Zubadan. Wszystkie e, jakby pomieszczenia są grzane tylko po podłodze, nie mamy w ogóle kaloryferów. Powierzchnia grzania jest to w granicach stu osiemdziesięciu metrów, ponieważ nie grzejemy całej góry. Za chwilę wejdę też na górę, pokażę Wam, jak to wygląda. Jest też otwarta cała przestrzeń. I tak wygląda góra. Tutaj grzejemy połowę powierzchni, żeby utrzymać temperaturę, bo gdybyśmy tego nie grzali, a mamy antresolę, no to po prostu byśmy to odczuwali na dole. I jeszcze co Wam powiem, to to, że mamy oczywiście rekuperację, mamy bardzo wysokie też pomieszczenia, tutaj gdzie się znajduje, mamy antresolę, więc jakieś osiem metrów do góry. Dodatkowo wszystkie pomieszczenia mają wysokość dwa osiemdziesiąt. Wracając do pompy ciepła, no to mamy Mitsubishi Zubadan o mocy dziesięć kilowatów. Dodatkowo w miesiącu marzec nie grzaliśmy garażu, bo nie było takiej potrzeby. Marzec był takim dosyć ciepłym, chociaż w nocy były przymrozki, ale nie ma tragedii, jeżeli chodzi o temperaturę. Już Wam pokazuję, jak wygląda jednostka wewnętrzna, jeżeli chodzi o naszą kotłownię.
Tutaj nie patrzcie na ten bałagan, jeżeli chodzi o właśnie pompę ciepła, wygląda ona w ten sposób. Ci, co ją użytkują, pewnie wiedzą, jak to wygląda. To jest jednostka wewnętrzna. E, tutaj mamy rekuperator. Jeżeli chodzi o to zużycie na ogrzewanie domu, my jesteśmy ogólnie bardzo zadowoleni. Uważam, że jest to niskie zużycie, biorąc oczywiście pod uwagę to, że nie musimy, nie wiem, czyścić komina, czyścić pieca, dorzucać do pieca, pilnować tego. Jest to po prostu bezobsługowe. Mam też taką małą ściągawkę, ile zużyliśmy na ciepłą wodę użytkową, ile zużyliśmy na ogrzewanie. Myślę, że jeszcze warto nadmienić to, że mamy cyrkulację wody. Wiem, że jeżeli użytkownicy nie mają tej cyrkulacji wody, to zużycie jest jeszcze niższe, ale musimy się liczyć z tym, że przez x sekund po prostu leci z kranu zimna woda, zanim po prostu doleci ta ciepła. My mamy tą cyrkulację, ułatwia to życie, jest niesamowity komfort. Po odkręceniu z każdego pomieszczenia leci po prostu ciepła woda. Jeżeli chodzi też o temperaturę, jaką utrzymujemy ciepłej wody użytkowej, utrzymywaliśmy do tej pory czterdzieści dwa stopnie, podkręciłem o jeden stopień, czyli mamy czterdzieści trzy stopnie. Jeżeli spada o osiem stopni w dół, z automatu pompa się uruchamia i podgrzewa tą wodę. Z tego, co zauważyłem na harmonogramie prac, to średnio trzy razy pompa się uruchamia, aby podgrzać właśnie temperaturę wody ciepłej użytkowej. Na ogrzewanie zużyliśmy trzysta osiemdziesiąt siedem przecinek dziewięć kilowatogodzin. Jeżeli chodzi o ciepłą wodę użytkową, zużyliśmy sto dziewięć przecinek osiem. Średnio zużywamy na dwa miesiące piętnaście tysięcy litrów mieszanej wody, więc macie podgląd, jak to wygląda. Biorąc pod uwagę, no to dziennie około trzy kilowatogodziny pożera nam ciepła woda użytkowa. No i tutaj, jeżeli chodzi o kilowatogodziny, to my też sobie to liczymy w ten sposób, że po prostu z faktury kwotę dzielimy na zużytą energię, no i wtedy mamy po prostu rzeczywisty koszt kilowatogodziny. Sumując całe zużycie, mamy czterysta dziewięćdziesiąt siedem przecinek siedem kilowatogodzin, do tego mnożymy to przez zero przecinek osiemdziesiąt sześć kilowatogodziny, daje nam to wynik czterysta dwadzieścia osiem złotych. I teraz y, sami ocencie, czy to jest dużo, czy niedużo za bezobsługowe źródło ciepła, za powierzchnię, jaką ogrzewamy, za duże przeszklenia. W moim odczuciu jest to bardzo dobry wynik. Oczywiście chciałoby się, żeby te zużycie było jeszcze niższe, ale coś za coś nie jesteśmy w stanie e, mieć cukierka i go zjeść. Jeżeli chodzi o e, temperaturę w pomieszczeniu, nie wiem, czy wspominałem, mamy dwadzieścia dwa stopnie. E, mamy termostat pokojowy, który jest bezpośrednio połączony bezprzewodowo z jednostką wewnętrzną, no i gdy po prostu osiąga daną temperaturę, to po prostu się wyłącza. Podłogówka ma też to do siebie, pewnie każdy wie, że po prostu nie potrzebuje tak dużo tej energii, aby utrzymywać tą temperaturę w środku. Chcę jeszcze zaznaczyć, że jest to nasz pierwszy sezon grzewczy, więc wygrzewamy te mury. Kolejny sezon grzewczy lub każdy kolejny, następny będzie te zużycie niższe. Oczywiście te zużycie za kilowatogodzinę w tej chwili jest niższe. Nie wiem też, jak to do końca będzie, jeżeli zużyjemy roczny limit dwóch tysięcy kilowatogodzin na rok. Z tego, co liczyłem, to średnio dojdzie nam w wyniku finalnym około trzydziestu groszy, więc koszt kilowatogodziny będzie opiewał około złoty dwadzieścia plus minus. No, jest to już odczuwalne. Mam nadzieję, że coś z tym prądem jeszcze wyjdzie lepiej, że po prostu troszkę te, ta cena się uspokoi. My oczywiście dla tych zwolenników gazu informuję, że po prostu nie mieliśmy przyłącza, nie chcieliśmy, żeby butla na zewnątrz nam stała, więc wybraliśmy też pompę ciepła. Uważam osobiście, że za x lat nasza Unia lub jakiś mądry człowiek po prostu zabroni ogrzewania budynków gazem. Jeżeli nie zabroni, to po prostu zrobi to co z ekogroszkiem, czyli z ceny osiemset wskoczy na ponad trzy tysiące i stanie się to po prostu mało opłacalne. Uważam też, że pompa ciepła jest jakby źródłem ogrzewania przyszłościowe. Jest to przyszłościowe źródło ogrzewania, ale no każdy ma oczywiście swój wybór. Jeżeli podoba Wam się film, jest mi bardzo miło. Piszcie proszę w komentarzach, jak u Was wygląda zużycie, czy nasze zużycie jest zadowalające, czy może warto jeszcze coś podkręcić, żeby było niższe. Jeżeli macie taką wiedzę, śmiało piszcie. Ja się z Wami będę żegnał. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!